Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, dawno się nie odzywałem i serio mam dużo pracy, mimo to, że są wakacje i to jest przestój w akwarystyce. Cała zoologia troszeczkę kuleje, ale ym, niestety y, trzeba pracować i robić coś, żeby za trzy miesiące nam dorosło. Słuchajcie, pokazywałem wam kiedyś, że przywiozłem z, z lasu mm, korzenie, liście. To jest ten kawałek kory, który wsadziłem właśnie do L trzysta dziewięćdziesiąt siedem, bo są to drewnojady. Woda tutaj jest, jak widzicie, bardzo taka brązowiutka, herbaciana, bym powiedział. To są typowo, typowa taka woda dla tego gatunku. Gdzieś tak z tydzień temu samiec złożył ikrę. Przerzuciłem go tutaj do groty. Słuchajcie, dzisiaj już gdzieś tutaj widziałem pierwszego malucha, gdzieś wypadł. O, tam już jest. O, widzicie? Jest pierwszy maluch, a tutaj widzicie, są otoczka z reszty maluchów, które siedzą w grocie. Ja sobie tak oprę grotę. O. E, samiec sobie siedzi i tam e, pięknie e, wachluje. Młode są pod, pod nim. O, z tej strony bardziej widać. U samca e, trzysta dziewięćdziesiąt siedem, u dwieście cztery, sto trzydzieści cztery i w większości pekolki właśnie taki, e, widzicie, charakterystyczną szczecinę na ogonie, oznaczającą, że to jest właśnie dorosły samiec. Słuchajcie, przy grotach tych klasycznych, które mają na dole mm, próg, fajnie jest mm, i bardzo łatwo wyjąć młode. Co zaraz zrobię, ponieważ tam samica już jest gotowa, dotarła i muszę zabrać młode. Słuchajcie, wystarczy zabrać e, grotę, przechylić ją do góry nogami, napełniamy znowu wodą i ponawiamy zabieg. Wówczas góra, która jest, jest bez progu, pięknie wypadają z niej młode.
O, parę razy wystarczy to przerzucić. Zobaczcie. Młode już są w kotniku. Prosty zabieg jak dębowe krzesło, dlatego mówię, ten próg, który jest tutaj, w tych grotach, bardzo ułatwia sprawę, ponieważ młode podczas inkubacji nie wychodzą z groty, ale podczas wylewania ma, bardzo łatwo je możemy wylać. Ta grota, słuchajcie, to jest jedna z moich najstarszych grot, jest <laughs> bardzo poniszczona, gdzieś tam pęknięta, ale w tej grocie trzy dziewięć siedem klasycznej M C uwielbia się rozmnażać. Słuchajcie, tego samca wsadzę z powrotem na dół. E, maluchów jest tro-, trochę, ponieważ to są dorosłe ryby i zazwyczaj tutaj z miotu wychodzi mi trzydzieści parę młodych. I tak też jest, e, tym razem między dwadzieścia a trzydzieści maluchów. I uważam, że to jest całkiem dobry, e, rezultat. Słuchajcie, takie maluchy muszę powiesić w kotniku i tak jak powtarzałem we wcześniejszych filmach, ustawiam tam w ten sposób filtr wychodzący, który od razu napowietrza i filtruje maluchy. Maluchy nie przerzucamy do innego akwarium, zostawiamy je w kojcu i niestety one nie mogą nam jeść przez trzy do pięciu tygodni. Najlepiej cztery pięć tygodni podajemy tylko liście ketapangu, dębu, buku, grabu. Na tym one się żywią, na tym co na nich wyrośnie i jak te em, liście się rozkładają. Ten rozkład powoduje, że one prawidłowo jedzą. Flora bakteryjna jelita się całkowicie pięknie e, wypełnia i one wówczas mogą normalnie jeść. Jeżeli wcześniej podamy jakikolwiek pokarm, maluchy puchną, dostają bakteryjnego zapalenia przewodu pokarmowego, o którym często mówię, i zdychają. Słuchajcie, co do reszty. Oczywiście e, skalary z domu już są przyniesione tutaj do sprzedaży, bo dorosły do <clears throat> naprawdę dużych e, wielkości. E, kolejne mioty <clears throat> skalarów są na, na e, sklepie. A troszeczkę e, zająłem się e, mieczykami, ponieważ mam fajne miecze i kiedyś za młodu robiłem e, mieczyka i teraz zrobię mieczyka czarnego z czerwonymi płetwami długimi. E, pokryję te e, czarne samiczki jeszcze bardziej czerwonym samcem niż, niż e, trzeba, żeby utrwalić kolor. Więc tym się troszeczkę zajmuję i oczywiście na sklepie, na, na zapleczu kolejne, kolejne skalary. Tutaj przypadkowy wylęk, więc tutaj jest ich niedużo, nie wiem, tam ze trzydzieści czterdzieści pływają tam na końcu akwarium. Wczoraj je zlewałem. Obok mam kolejną ikrę, która właśnie się wylęga. Widzicie ilość maluchów tutaj Red Devila. I powiem wam szczerze, że fajnie wszystko zaczęło wychodzić. Mówię, tutaj para Red Devili. Tutaj są dwie pary, od których właśnie od tej zlewałem wczoraj maluchy. Tutaj są kolejne dwie pary. Tutaj jest łączona para niebieski z Devilem, ale po pierwszym tarle niestety nic mi nie wyszło. I na sklepie mam tutaj jedną dobraną parę i od tych tutaj zabierałem wczoraj ikrę. Słuchajcie, na sklepie oczywiście puściłem też i Wabenmustery, klasycznie na miękkiej wodzie. I e, tak jak to kiedyś wyglądało, puściłem na miękkiej, wszystkie warunki takie jak trzeba i na razie nie ma z tego pożytku. E, sto osiemdziesiąt trzy też siedzą, lulki palą. E, okres bu- burzowy i się dalej nic nie dzieje. E, obok, obok są e, trzysta trzydzieści trzy albino. I tutaj od czasu do czasu widzę e, jakieś tam ruchy tektoniczne u nich, ale jeszcze nie ma tego e, miodu, co bym chciał. No i klasycznie oczywiście e, zebry Też tutaj mówię, gdzieś coś tam działają, ale też bez jakiegoś takiego większego boom, jaki, jaki też bym chciał. Tak więc powiem Wam, że wakacje to dobry czas na to, żeby dobrze zaplanować wychów ryb, bo jesienią ta sprzedaż tych ryb rośnie. A słuchajcie, w momencie, kiedy ja mam na sklepie swoje ryby, które na bank nie są chore. O, tam widzę, widzę malucha e, zebry, e, które nie są chore. E, dwa ryby z e, Azji, które przychodzą do Polski, najczęściej mają fleksibakteriozę niezaleczoną i one padają. Oczywiście sklepy kupują takie ryby, bo są tanie, ale jakość tych ryb mówi sama za siebie. Pamiętajcie, że jakość ryb dużo świadczy później o waszej hodowli, ponieważ musicie mieć dobre ryby, żeby uzyskać dobre maluchy. A z byle czego nie uzyska się dobrych e, ryb. Tak więc e, karmcie w wakacje, bo macie wylęgi komara, dafni, cyklopa w małych oczkach. Są nowaliki typu e, ogórki, cukinia, e, kalafiory, brokuły, swoje własne, niepryskane, najlepsze na świecie. Wszystkie zioła, macie je pod ręką, wystarczy zebrać. Pójść do lasu, zebrać liście dębu, e, grabu, słuchajcie, trochę kory, yy, zbierzcie trochę korzeni, które warto jest gdzieś w kasterkę wrzucić z solą niejodowaną, niech one sobie leżą i niech się moczą. trzy cztery miesiące one zatoną, macie świetne korzenie do akwarium, już wyprawione i własne, najlepsze. Korzystajcie z wakacji, korzystajcie z tego, że to jest przygotowanie do jesieni i cieszcie się tymi wolnymi dniami od pracy. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.